Siemaneczko, z tej strony Nexus, a dzisiaj pierwszy odcinek z gry Minecraft na moim kanale. Jestem Nexus, zapraszam was do pierwszej serii z Minecrafta na moim kanale. Już kiedyś był jakiś jeden odcinek, ale no po prostu nie wypalił on zbytnio dobrze, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapeczkę w górę, suba, dzwoneczkę, mamy co? Robimy świat na normalnym przetrwaniu oczywiście. Nic tutaj ziarno generatora nie ma, ale mogę z wami się, widzowie, to, że sobie wezmę skrzyneczkę. Aż taki dobry w MCK nie jestem, a więc sobie pozwolę. Polecenia wyłączone. Więc lecimy z tematem. Tak jak mówię, jak wam się spodoba subik, dzwoneczek, łapeczka, będę zadowolony, bo chciałbym w końcu zrobić coś na tym YouTubie. Nie być takim dużym jakimś YouTuberem, ani nic, tylko tak po prostu, takim małym. No i respimy się na trochę słabym biomie, bo zimowym. Ale tutaj mamy jakieś itemeczki startowe. O Jezus, przyciszę sobie leciutko grę, bo tak to będzie za głośno po prostu. Nie wiem, powiedzcie mi w komentarzach, czy z dźwiękiem wszystko jest ok. I co no, lecimy. Przerobimy sobie drewienko. Dobra. Cyk, pyk, pyk. O. Dobra. Ten biom wygląda, jakby tutaj była wioska. To jest zwykły biom. Więc może jakąś wioskę znajdziemy. Mam nadzieję, że tak się stanie. A jak nie zobaczę nic tutaj, to po prostu robimy kamienne toolsy już. Okej. Tak trochę pusto tu. Dobra. I nic. Pszczółka jedynie. Dobra, to już się możemy... O, ul akurat jest. Pod ulem się wkopmy. Wydobądźmy kamień pierwszy. Tyk, pyk, pyk. Tyk, pyk, pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk.
Chciałem tą serię tak po prostu zrobić na spokojnie, że na smoka przyjdzie czas, nie trzeba od razu. Tak wiecie, nie będę speedrunował, nie będę jakoś się, jak to teraz mówi, pocić. Tylko po prostu na spokojnie sobie zagrać, wiecie o co chodzi, nie? Okej, nakopię sobie, żebym miał już 8 na piecyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Nasionka jakieś, jakiekolwiek mamy. O. Na teksturpakach gram takich. Oczywiście wy tutaj widzicie X-Raya, ale X-Raya nie będę po prostu używał. Mam takie mody jak na ekwipunek, czyli taki wygląd. Mam jeszcze mody takie jak, że toolsy. No widzicie, inny wygląd toolsów, co nie? I Fullbrighta w razie czego. Fullbrighta pewno będę używał. Nie wiem, na razie nie. Bo bardzo mi się podoba wygląd giery. Bo żebym sobie w Nvidii po prostu w panelu sterowania pozmieniał trochę kolorki, gamy. Jak chcecie poradnik na moją jakość, te kolory takie żywe, ładne, to napiszcie w komentarzach, ja mogę wam zrobić tutorial, bo wiem, jak to zrobić. Zależy, czy macie kartę właśnie z Nvidii. Czy GTX-a, czy RTX-a. To tak. Ale w Radeonie już tego nie zrobicie. Tak mi się wydaje, bo przecież chyba Radeon nie jest pod Nvidia. Ale o Radeonach też nie mogę złego zdania powiedzieć, bo sam miałem kartę graficzną Radeona. Dobra. Widzimy pierwszą fajną rzecz. Dobra, widzowie, zobaczymy się, jak już dojdę do tej wioski i zobaczymy pierwsze domki. Jestem już w wiosce. Z tego co widzę, nie jest brzydka ta wioska, jest naprawdę fajna klimatycznie. Więc otwieramy, o, emeraldziki, chlebeczki. Dobra, tego nie będziemy brali. Mamy łóżeczko. Oj tak. Łóżeczko się przyda. No i tak. Dobrze, dobrze, dobrze. Więc zrobimy sobie motykę. A już wam mówię dlaczego. Pewno sobie myślicie, po co ci motyka, jak chyba że chcesz robić pole. Nie, po prostu sobie szybciej zbiorę hajbale. Obstawiam, że większość osób, które grają w Minecrafta, wiedzą, o co chodzi, że motyka i hajbale. Ale może ktoś jest nowszy, może ktoś o takich rzeczach nie wie, więc taki protip. <laughs> Okej. Rabujemy całą tą wioskę. <laughs> Nic im nie zostawimy. Będziemy złymi ludźmi.
Dobra. Mogę mu buraczki posiać. No. Przy okazji achievement zrobimy. Tutaj mamy drugi domek, z którego... Dobry. Weźmiemy sobie piecyk. Bo ten piecyk się przyda. Ho, ho, ho! No to mamy win. Hełm. Mogła być klata, ale... O, widzicie jak stylowo? To jest styl. <laughs> Czekaj, coś tu jeszcze nie było? Nie. Szkoda, że żelaza nie ma. Piece zwykłe. Pozbieram sobie. Czemu nie? Jezus, się wystraszyłem. Tego dźwięku. Pogromca nieumarłych. No, żeś teraz dał enchant, mordo. O, wędzarka. Czemu ty, gościu, nie masz profesji na wędzarce? Ukradli ci? Co tu jeszcze? Tu już byłem, tak? Byłem, dobra. A, bo ty gościu ma świnki i wiecie, sobie wędzi mięsko. Ej, kolejny bez profesji, mordo. Ja cię tu ukradłem, a ty nawet profesji nie masz. O! Tutaj widzę fajny domek, w którym też mogą być emeraldziki tu, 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 tu. Zaraz golema oczywiście zniszczę. A już myśleliście, że o takich rzeczach nie... Łocie panie, ty! Mordo, bogaty żeś ty. Troszeczkę sobie damy tutaj. Żeby mieć porządeczek w ekwipunku. Łocie panie! Widzieliście, że ja żadnego generatora nie robiłem. A tam taki portal. Żeby chociaż 3 żelaza było. Jakby było 5, to bym się ucieszył. I to bardzo. Bo max to jest w sumie 5. Widzimy się, jak już zabiję golema. No i już prawie. I 4. Okej, może być. Jak najbardziej mi pasuje. I zrobię od razu kill off, bo tam oczywiście jest blok złota. I wiecie co z tym blokiem złota. Dobra, aha, tu jeszcze jest domek. Panie. Widzicie? Już bym pominął. A to jest chyba ten z biblioteczkami. Czy nie, to nie jest ten. Nie, to nie ten. A tutaj też jest. A nie. To mi się z innym domkiem chyba pomyliło. I'm so sorry. Okej. Idziemy po ten portal. Może będzie coś z Fire Aspectem. Fajnie by było. Bo jak mamy Fire Aspect, to sobie możemy mięsko przepalone od razu zdobywać ze zwierzątek. Więc to jest fajna sprawa. Tylko że złoty miecz znowu się szybko psuje. Tak, wszystkie złote toolsy. Szybko kopiesz. Fajne efekty są, ale szybko się niszczy.
Kurde, jeszcze statek? Ale fartowny ten generator. A, tu jest. Ciernie 2, ochrona. Kurde, jakbym to połączył. Najpierw te słabsze sobie wykorzystamy. O Jezus, jak wysoko. Panie. Mhm. Jeszcze się byle jak podkopuję. Hop. Moje. Dobra, i na razie sobie żelazny kilofek chowamy do EQ, bo szkoda. Trochę, tym bardziej, że na razie żelaza nie mamy. Przelutujemy stateczek, o ile tu coś w ogóle jeszcze będzie. Oj. Hu, hu, hu. Panie! Teraz to sobie kilofy mogę zrobić dwa. Co ty myślałeś? Dobra. Teraz tutaj z przodu. Jakoś się może tu wkopiemy. Gdzieś tu. No i tu w środku jest w ogóle coś. Dobra, widzowie, idę spać, robimy cięcie, zaraz wracam. Jestem już, widzowie, wstałem i ruszamy dalej, co? W podróż. Tylko w którą stronę by się tu udać? Może sobie skraftujmy łódkę. Na pewno łatwiej się będziemy poruszać. Może od razu jakąś klatę? Coś ten teges. Aczkolwiek czekaj. Dobra, zrobimy od razu sobie klatę, przecież co to będziemy. Trzeba być uzbrojonym, tak? Dobra. Siu. I płyniemy. Zobaczymy, czy żadnych statków nie ma pod wodą. Będę starał się na to patrzeć. Ale zrobię. Wrócę do was, jak znajdę w końcu coś ciekawego. Tak sobie, widzowie, chodzę. I mam pytanie do was. Czy to wam nie przypomina czegoś? Tak, bo mi chyba tak. Czy to nie jest czasami piramida? Tylko najgorsze jest to, że ona jest tak wtopiona w ten piasek. Zamkniemy tutaj ładnie. Oj.
Wow. Trochę bajkowo. Tutaj jest co? Płynie woda. Nice. Widoczki ładne. Nie! Ja pierdzielę. Na szczęście się nic nie stało. Więc spróbujemy może tam zejść, co? Ojej. Troszeczkę to jest stresujące. Nie, nie, nie. Kurde. Widzowie. Widzicie? Ja to jest jednak gracz pierwsza klasa. Kurde, ciekawe jakie tam były itemy. Pewno jakiś diaksik coś był. Ajajajaj. Widzicie, pierwszy odcinek już takie nieszczęścia. To ja się boję, co będzie potem. Dobra, zakryjemy tutaj ładnie. No, tutaj będzie miał ktoś jakiś faraon wejście. <laughs> O, ogór jeszcze tam jest. No nic. <laughs> To chyba znowu się widzimy, jak coś ciekawego znajdę. No bo tutaj naprawdę długo chodziłem, chyba z pół godziny, żeby znaleźć tą piramidę samą. Więc cięcie i widzimy się, jak coś znowu znajdę. O tak, widzowie. Witam się z wami znowu po przerwie. O małym cięciu. I z tego co widzę, a widzę tutaj bardzo dużo, mamy wioskę. Co trzeba mieć, żeby na wielbłądzie? Siodło. <laughs> Nieźle. O! Chlebki, pszenica. Okej, pasuje. Ojej, biedny villager. O kurde, jeszcze bym go utopił piaskiem. Przepraszam za kaszel. I ogólnie, że taki mam głos, ale mam trochę gardło zachrypnięte. Ogólnie widzowie możecie napisać, czy też jesteście w trakcie ferii. Bo jest dzisiaj sobota, czyli w sumie już poniedziałek do szkoły.
Pozdrawiam województwo łódzkie. <laughs> Ale ładnie tu jest. Z wioska, tam jest dżungla, tyle trzciny. Nice. To jest gdzieś, nie wiem, niedaleko tej piramidy w sumie. Tylko poszłem parę krateczek i od razu miałem właśnie wioskę. O, tam na górze będzie skrzynka. Zawsze w tej skrzynce czasami jest zielony barwnik, ale tym razem właśnie nie ma. No, zielony barwnik się chyba robi z kaktusa, nie? Dobrze myślę, czy źle? Ej, duża jest ta wioska. Very big. Zbieramy oczywiście highballa. Zaraz golema rozwalimy. Jest skrzynka. O! <laughs> Zielony barwnik. A tu? A nie, tu jest po prostu takie o. Okej. Cyk. I rozwalamy golema. Nie wiem, co się dzieje ze światem. Ale coś mi się świat buguje. Modyfikacji żadnych nie mam, od razu mówię. W sumie to gdzieś by było jakieś coś ten teges. Że jakieś mody. Ale nic nie ma tutaj takiego. Chyba że te teksturpaki mi jakoś obciążają. Że wątpię. Jak chcecie w ogóle linki do teksturpaków, to śmiało piszcie, ja mogę podać. A ekwipunek jest taki, jak widzicie. Mi się bardzo podoba. Nie wiem, jakoś tak. Chlebki, pszenica. O Jezu, kaktusa to ty nie bierz, człowieku. Ty! To nie jest chyba ten, co myślę. Nie no, przecież kowal ma lawę. Chyba. Ta. Będzie Fletcher czy coś? Ani to Fletcher, ani nic. Beczka? Jest profesja na beczkę?
<clears throat> Ty, no pierwszy raz widzę. Może jest taka profesja, ja nawet nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wypowiadam się. Ale co, widzowie? Chyba w tym odcinku to na tyle. Myślę, że tak po prostu zrobimy, że na dzisiaj skończymy. To był pierwszy odcinek, taki wstępny. Pokazałem wam, że żadnych modyfikacji, nic nie ma, że czysto gramy survival. O Jezus, dobra. Trochę za dużo tego miejsca, będę musiał sobie w końcu znaleźć miejsce na bazę. No i tak. Ja tutaj w tle z villagerami się z wami żegnam. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.